Dzień dobry na kanale Forest Cleaning.
Dobry, dawno nas tutaj nie było, lecz po ostatnich komentarzach, jakich przeczytałem, stwierdziliśmy z panem Łobełcikiem, że wrócimy do sprzątania lasów.
Roman Diable. Namówiłeś. Zajebiście.
Bo w sumie i tak chodzimy, w sumie i tak sprzątamy, w sumie i tak wynosimy te śmieci, to czemu by i nie. A kolejnym powodem jest to, że udało się nam zrobić batalia o słoną wodę, w sumie nie nam, bo my tylko kibicowaliśmy, ale to dało nam nowe możliwości do działania i w sumie nowa motywacja. No ale stwierdziliśmy, że jak już ustanowiono taki piękny użytek ekologiczny, to pasuje coś tutaj się pobawić. Może jakieś większe sprzątanie się udało ogarnąć, bo jest tutaj naprawdę mocno zasyfiony teren. Ale zanim zrobimy duże sprzątanie, zanim zaczniemy działać na większą skalę, trzeba rozpocząć pomalutku i bierzemy się za robotę. Co prawda nie tutaj, tylko na terenie Parku Dolina Drwinki. No i klasycznie mamy siateczkę na śmieci, na złom i tam już zaczynamy. Co tam, panie Łobo, dobrego niesiesz?
Pierwsze zdobycze.
Pierwsze miejsce, co tu mamy? Trójoki, czyli puszki stalowe, puszki, piękne znalezisko, szlifierka, nawet kabelek został. Pan Łobełcik już zbiera. Butelki szklane. Dobra, co tu mamy? Puszeczki, elegancki kubeczek, nawet cały. Można do zmywarki włożyć i wyprać i już jest zdatny do picia. Niestety i opona się znalazła. Co my tu jeszcze mamy? Puszki, puszki, małpeczki i na tym chyba koniec. A co tam pan Łobełcik jeszcze znalazł? A, pan się będzie w komandosa bawił tutaj.
A jak? Zapachowe.
Cóż my znaleźliśmy? Kubeczek, szlifierka z kabelkiem, parę butelek szklanych i parę butelek plastikowych, puszki aluminiowe i cały wór puszek stalowych, czyli tak zwanych grzybków, trójoków. Panie Łobełt, czyń honory, ważymy. Ile tego dzisiaj mamy? Samych puszek stalowych jest no kilo 400. A włóżmy jeszcze te.
Ładuj.
Ile tego dziadostwa tutaj jest w tych lasach?
Więcej.
No to na pewno. Czekaj, musisz zresetować, panie Łobełcik. No włącz i wyłącz, tak. No samych puszek aluminiowych będzie no 200 gram. Teraz proszę jeszcze to.
Śmieciochów ile? O, 2 kilo, elegancko. Nie Łobełcik, ale jeszcze o oponie zapomnieliśmy.
Ej, to było niemiłe.
Mówi, że niemiłe, ale zważymy. Ile twoja oponka waży?
A no tak.
Gdzie masz tą wagę? Gdzie żeś ją schował?
To znalezione, to moje.
Tak, weźmiesz sobie do domu ją dzisiaj. 8 kilo waży. A podnieś jeszcze, sprawdzimy, dopatrzymy. 8,5, 8300, 8200. Sprzedane. Mamy kolejną miejscóweczkę. Ja już parę butelek szklanych niosę. Zobaczymy, co tam pan Łobełcik znalazł. Tutaj widzę, że nawet czyściutko jest. Chociaż nie jakoś bardzo. Tutaj są jakieś bety jeszcze, koło naszych betów. Tutaj jest złom, to tutaj do tej siateczki trzeba dorzucić. Tutaj mamy jakieś szmaty. No trzeba tutaj dać. Tutaj jakaś folia. O, nie jest tu zbyt przyjemnie pod względem śmieci. Pani Łobełt, co pan tu ma? Aj, dobrze, słusznie. Ja też tutaj widzę puszeczkę. Tylko będzie trzeba parkour uprawiać. Oj. Elegancko. Nawet może nową rękawiczkę mamy, jak wypierzemy. <laughs> Myk. Myk, tam jeszcze puszeczka jest jakaś. I chyba to tutaj na tyle będzie. Puszeczka wzięta z drugiego brzegu, ale że robię patrol, to znaleźliśmy chyba po jakiejś tempertynie czy czymś buteleczkę szklaną. Tutaj buteleczka po wudzicu. Przypalone jakieś siatki foliowe. Tutaj też jakaś siatka. Co my tu mamy? Tutaj na zwalonym drzewie. Ho, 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 widzę tu ciekawe rzeczy nawet. Bo tutaj mamy blaszki po transformatorze. Ciekawe, co tu wyjdzie. Op, tutaj też. Pewnie byłoby trzeba wziąć wykrywacz pinpointera, żeby tutaj obejść to dokładnie. A widzę, że tutaj większa skarbnica jest chyba jakaś, przynajmniej siatek. Co my tu mamy? Tutaj jest kolejna siateczka. Chodź, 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 dawaj. O, nawet, nawet. A jest, ciekawe ile to lat już tu siedzi. Się to rozpada w rękach.
No, co to mamy? Puszka aluminiowa. Tutaj też coś. Tutaj. O, a jest teraz ta ziemia. Oberwałem w oko. <laughs> Kolejna blaszka po transformatorze. Fajno. Będzie coś do kapitału naszego. Na jakieś siateczki nowe. A jeżeli wam się podoba to, co robię, to wejdźcie na Buycoffe.to. Link w opisie. Możecie nam się dorzucić do kawy. A że kawa nas pomoże, to jeżeli chcecie nas pomóc, to byśmy poprosili na małą kawę. O, jakie fajne jeziorko się tu zrobiło. Znaczy jeziorko, stawik, czy jak to tam nazwać. Można powiedzieć, że jeziorko w jaskini, ale nas interesują śmieci. <laughs> Ale już chyba nic nie ma, wszystko wygrzebałem. No, ale nie mów hop. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Mamy tutaj jeszcze. Mamy jeszcze tutaj jakieś pierdoły. A tak chyba. Zobaczymy. A jakie tu śliczności jeszcze widzę. Czyli opalali tutaj kable przy tym drzewie. No mamy tutaj wtyczkę. Uuu, trzeba pana Łobełta tu zaprosić. Mamy coś takiego. Tutaj mamy sprężynę. Panie Łobełt! Przybywaj pan! Pan Łobełt, panie Łobełcie, mamy bojowe zadanie. Tutaj jeszcze znalazłem jakiegoś Drucisława. Elegancko. Fajno. Co znajdziemy, to nasze. O, jeju. Elegancko długi, przyjemny. Może być. Panie Łobełt, ważymy. Zobaczymy podsumowanko, ile wyszło. Tutaj jeszcze zostało nam do spakowania. Pani Nela się cieszy, że posprzątane na ich terenach. Tutaj mamy jeszcze jakiś złomik. Także tak. Panie Łobełcik, ile pan tam śmieci uzbierał?
Jedziemy z kursem.
No i zablokował ci się na 155 gramach.
Wystarczy.
No, zapraszam do góry. 7800 plus opona 8 kg, no to 8 plus 8.
16.
Geniusz matematyczny.
Kurwa. Za własna matematyka.
Dobra, bo tam 200 gram brakowało, to może akurat będzie. Ile mamy złomu? Różnego rodzaju?
No, 2,5 kilo złomu. Może być. Nie jest to dużo, ale jako tako. I myk śmieci do śmieci.